Jeśli tak jak my kochacie koreańską pielęgnację, to ten odcinek jest dla Was.
Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz wcisnąć dzwoneczek, ponieważ widzimy się tutaj w każdą pierwszą środę miesiąca.
Zapraszamy.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o koreańskiej pielęgnacji. Jest ze mną Klaudia Cukierpuder.
Cześć, bardzo mi miło.
I pogadamy o takich mega, mega trendach, ponieważ koreańska pielęgnacja weszła już po prostu do naszych codziennych rutyn. Nie tylko koreańska pielęgnacja i takie te trendy, ale też konkretne, konkretne składniki pielęgnacyjne.
Dokładnie tak i takim totalnym hitem w ostatnim czasie, który do nas już przyszedł, jest karnozyna, tak zwane niebieskie złoto.
Mhm.
Świetny składnik aktywny, który chroni naszą skórę przed starzeniem, e, hamuje procesy glikacji, a dobrze wiemy, że cukier jest teraz wszędzie w naszej diecie, ciężko się mu oprzeć, ale przyspiesza starzenie, więc fajnie, że są takie kosmetyki, które zapobiegają tym procesom glikacji e, i działają też antyoksydacyjnie, szczególnie właśnie ta karnozyna, która jest w serii Cliff.
Mhm. Mhm.
Myślę, że kolor niebieski właśnie świadczy o zawartości tego składnika i mamy tutaj fantastyczną esencję, ampułkę i krem. Konsystencje tych produktów są zachwycające.
Mhm.
Wiem, że też je testowałaś i dla mnie na przykład ta esencja to jest tak przyjemny produkt, można nim dosłownie zalać naszą skórę, a ona czerpie wszystko co najlepsze, więc karnozyna to zdecydowanie pierwszy taki mega trend, super składnik, który warto do tej pielęgnacji wprowadzić, jeśli chcemy się wzorować na Koreankach.
Tak, tak, tak.
Jeśli chodzi o esencję, to chciałam zwrócić tutaj Waszą uwagę jeszcze na to, że pojemność tego produktu jest naprawdę olbrzymia.
Mhm.
Jest to bardzo opłacalna opcja i co jest świetne, to są takie koreańskie smaczki i tu na przykład mamy dwie komory i jest osobno zamknięta formuła olejowa, faza olejowa i faza taka wodnisto-żelowa i one dopiero po wyciśnięciu na skórę łączą się ze sobą i dzięki temu mogą działać jeszcze efektywniej.
Mhm. Mhm.
Czy to nie jest wspaniałe?
Ta konsystencja w ogóle też jest niesamowicie delikatna i taka leciutka.
Tak, bardzo przyjemna i taka orzeźwiająca.
Mhm.
I takie lekkie formuły, jak na przykład esencja, warto zawsze domknąć sobie kremem, który jednak ma troszkę inne przeznaczenie, mimo że mamy podobne składniki aktywne i oczywiście składnik przewodny, czyli karnozynę, ale konsystencja jest bardziej otulająca, formuła jest taka bardziej odżywcza i on ma w przeznaczeniu zamknąć, domknąć naszą pielęgnację, tak żeby też ta woda nie uciekała z naszej skóry i żeby nasza Tak, i żeby nasza skóra mogła się tak silniej zregenerować, co jest teraz ważne w aktualnym jesiennym okresie.
Mhm. Czuć, że on jest taki otulający. Mhm.
Co warto podkreślić, ta pielęgnacja też ma odpowiednie kroki, tak żebyśmy mogli ją wykonać sobie warstwowo. I tutaj zaczynamy od esencji, następnie sięgamy właśnie po ampułkę. Ampułka ma taką przyjemną, żelową konsystencję E, I jest właśnie kolejnym krokiem. Co ciekawe, Koreanki bardzo kochają te ampułki.
Mhm.
Możemy je łączyć też ze sobą, możemy nakładać na siebie różnego rodzaju ampułki kierowane na różne problemy skórne.
Też warto zauważyć, że one są nie wszystkie te produkty, które jak nałożyłam, są niesamowicie lekkie. Kolejnym megatrendem, który wydaje mi się, że naprawdę bardzo ciężko było przegapić yy, przez ostatnie, myślę, że nawet już nie miesiące, ale tak około dwóch lat. Myślę, że ten trend naprawdę niesamowicie wszedł, nie tylko nam w życie, ale też szczególnie do naszych kosmetyczek, to jest właśnie efekt glass skin, czyli ten taki efekt, który jakbyśmy chciały zobaczyć, jak nasza skóra wygląda jak takie szkło.
Tak. Taka dosłownie lustrzana skóra, pięknie lśniąca, wyglądająca bardzo zdrowo i Koreanki są mistrzyniami w tym efekcie glass skin. I chodzi o to, że to jest też cała filozofia i tutaj dbamy o tą skórę tak kompleksowo, delikatnie ją złuszczamy, dbamy o barierę hydrolipidową, o to, żeby była mocna, zdrowa i to wszystko sprawia, że właśnie mamy ten efekt glass skin, ta skóra wygląda tak świeżo, promiennie i świetliście, wręcz jak taki lukrowany pączek, po prostu ja kocham ten efekt.
Mhm.
I tutaj mamy też produkty bardzo istotne, żeby stosować właśnie te kwasy delikatne, żeby stosować odpowiednie witaminy, na przykład totalnym, totalnym must have jest witamina C w pielęgnacji. I mamy tutaj krem z wysokim stężeniem tej witaminy C, o bardzo przyjemnej konsystencji, takiej emulsyjnej i w ogóle jakie on daje glow na skórze, to jest coś niesamowitego.
Mhm.
I tutaj taki tip, jeżeli macie skórę tłustą, mieszaną, to raczej stosujcie go sobie w wieczornej rutynie, natomiast skóry suche pokochają ten krem na dzień.
Mhm.
Oczywiście pamiętamy codziennie przez cały rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni S P F, tak jak wszystkie Koreanki.
Ochrona S P F-em.
To jest tak naprawdę też kosmetyk, który działa przeciwstarzeniowo i warto wprowadzić go jak najwcześniej. Jeśli chodzi o kwasy, o takie lżejsze konsystencje, o działanie właśnie rozświetlające, ale też nawilżające, bo pamiętajcie, że kwasy to nie tylko złuszczanie. Szczególnie kosmetyki koreańskie z tymi kwasami działają nawilżająco i bardzo fajnie odświeżają ten naskórek. Tutaj mamy produkt, który pokochają wszystkie skóry, nie tylko suche, ale i tłuste, mieszane, bo to jest lekka, żelowa konsystencja, połączenie kwasów i witaminy C.
Mhm.
I właśnie nie bójmy się kwasów, szczególnie w takich niskich stężeniach, bo one nie działają jakoś bardzo złuszczająco, tylko tak odświeżają ten naskórek, wręcz nawilżają skórę, właśnie dają to piękne rozświetlenie, przepiękne glow.
Widać od razu.
Tak, jesień uważam, że to też jest świetny czas, żeby te kwasy wprowadzić do swojej pielęgnacji, a produkty koreańskie są idealnymi na początek.
Te też są, zobaczcie, bardzo, znowu bardzo, bardzo lekkie. Jakikolwiek po prostu nie nakładam tutaj produkt, jest on niesamowicie lekki dla skóry.
Tak. Tak, bo ta pielęgnacja już jest stworzona z myślą o tym, żeby nakładać ją tak warstwowo, kanapkowo, więc ona musi być lekka, musi się dobrze wchłaniać, tak żebyśmy mogły nałożyć jej po prostu wiele warstw na skórę.
Mhm. Tak, i zobaczcie nawet, że niesamowicie ten glow, ten efekt glass skin.
Glow musi być.
Czyli jeżeli chcemy uzyskać ten efekt glass skin, jakie są te kluczowe punkty i elementy, o których musimy zawsze pamiętać?
Na pewno lekkie formuły, wiele warstw na skórze, te odpowiednie składniki aktywne typu fermenty, Niacynamid, witamina C, koenzym Q dziesięć.
Q dziesięć. Kolejnym megatrendem, które Koreanki wprowadziły do naszej codziennej rutyny, nie tylko tej pielęgnacyjnej z użyciem kosmetyków, ale właśnie tej poświęconej na przykład masażom, to jest ten efekt liftingu bez skalpela, czyli chcemy zastąpić igłę czymś zupełnie innym, na przykład naszymi dłońmi czy kamieniami gua sha.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Koreanki stawiają i na ten masaż, ale też na skuteczną pielęgnację, e, i u-, już od najmłodszych lat stosują S P F, e, który chroni naszą skórę przed starzeniem, ale także s-, stawiają na składniki aktywne takie jak peptydy, e, kolagen, ceramidy, e, czy na przykład retinoidy.
I ten kolagen wydaje mi się, że jest idealnym podsumowaniem tego efektu jello skin, e, który możemy osiągnąć właśnie dzięki produktom, które mają właśnie w składzie kolagen, witaminy czy również peptydy.
Zdecydowanie. Tak. Tak, e, Jello Skin w ogóle ja jeszcze wyjaśnię, że to jest taki efekt przypominający, jakby nasza skóra wyglądała jak galaretka. Jest taka jędrna, lśniąca, taka właśnie mięsista.
Mhm.
E, każdej z nas, e, zależy na takim efekcie i mamy świetny produkt tutaj z marki Cliff, e, który można nakładać zarówno w dziennej, jak i wieczornej rutynie.
Niesamowity.
On wygląda przepięknie już jak się go wyciska.
Mhm.
E, co jest też ciekawe, mamy tutaj również dwie komory, tak jak, e, w esencji, tylko tutaj w przypadku kremu mamy jedną formułę kremu takiego ujędrniającego, liftingującego, a drugą formułę lżejszą, e, witaminową, gdzie jest, e, i niacynamid, i witamina C i one się bardzo fajnie uzupełniają i też właśnie dopiero wyciskając, e, ten produkt na skórę, łączą się wszystkie te składniki, e, co sprawia, że produkt, e, działa jeszcze intensywniej.
Wtedy dopiero się łączą. Co w ogóle jeszcze fajniejszą rzeczą, jaką mogę Wam o tym opowiedzieć, nazwa Time eight jest połączona z faktem tego, że możemy używać go w super formie jako maski na noc. Nakładamy sobie ją na osiem godzin.
Mhm.
Testowałam nie raz, nie dwa. Skóra później, jeżeli jak się budzimy, nie jest, nie czuje się taka ciężka, jest wypoczęta.
Jest taka wypoczęta, trochę taka, taki sen w butelce, prawda?
Mhm, dokładnie. I po prostu efekt nawilżenia, jaki uzyskujemy rano, tak, jest naprawdę niesamowity.
I napięcia. Niesamowity.
I jak już wspominamy o tych delikatnych i lekkich e, konsystencjach, to możemy używać je również w pielęgnacji warstwowej, czyli kolejnym trendzie, który nazywa się skin layering.
Tak. Layering, dokładnie. I jest to trend, w którym Koreanki stawiają właśnie na warstwowość, na te leciutkie formuły. Zaczynamy od esencji, toniku, przechodzimy przez ampułki i co też ważne, na przykład, y, taki tonik możemy również nakładać warstwowo.
Mhm.
Nie ograniczajmy się do jednej <laughs> warstwy, nakładajmy go w większej ilości. E, Szczególnie na pewno docenią to skóry suche. Ja osobiście jestem posiadaczką skóry suchej, która wszystko wchłania, więc wiem, że taka jedna warstwa toniku nie daje mi tego uczucia komfortu i lubię sobie nałożyć kilka tych warstw.
Mhm.
Tutaj akurat mamy świetny tonik z kombuczą. Mowa była również wcześniej o fermentach, które genialnie wspierają naszą skórę, e, i barierę ochronną, i mikrobiom, więc ta nasza skóra jest wzmocniona. I takie toniki jak najbardziej można nakładać warstwowo.
Świetnie też w tej pielęgnacji i w tym skin layeringu sprawdzają się padsy. I tutaj marka Mediheal ma genialne padsy o prze-, przeróżnych właściwościach.
Nie jedne.
E, Te, od razu mówię, warto wsadzić do lodówki i nakładać takie schłodzone na skórę.
Takie rano, jak się nałoży na twarz.
One są, e, silnie nawilżające i może pokażmy, bo one są, e, troszkę inne niż te pozostałe, o których zaraz powiemy.
Mhm.
Są bardzo cieniutkie, one są dosłownie jak druga skóra i dają niesamowite ukojenie i bardzo fajne nawilżenie.
Można sobie w ogóle te padsy, co jest bardzo fajne, nakładać w ogóle w formie takiej maseczki. Ja bardzo dużo widziałam właśnie dziewczyn na Instagramie, które nakładały sobie właśnie na przykład na policzki, aby nawilżyć tą skórę, albo na przykład w strefie T.
Tak. Dokładnie. Te polecam bardzo na policzki, bo one świetnie nawilżają i łagodzą, ale mamy tutaj jeszcze padsy na przykład z retinolem, e, które też są tak fajnie skomponowane, że wykorzystujemy to działanie przeciwstarzeniowe retinolu, natomiast są inne składniki, które działają łagodząco, by ograniczyć działanie takie, e, drażniące, żeby to wszystko fajnie zrównoważyć. I te płatki z jednej strony są takie bardziej chropowate i na przykład tą stroną możemy sobie przetrzeć skórę, która wymaga mocniejszego działania, mocniejszego złuszczenia, czyli chociażby strefę T, a z drugiej strony, gdzie ten płatek jest taki bardziej gładki, przetrzeć sobie chociażby policzki.
Mhm. Również w tych białych. Mhm.
I tutaj mamy, e, płatki z retinolem, a te są z kolei takie enzymatyczne, peelingujące, złuszczające, ale również o bardzo delikatnym, e, działaniu, więc można je stosować nawet codziennie.
Mhm. W skin layeringu chodzi o to, że nie tylko możemy nakładać warstwowo jeden i ten sam produkt, ale możemy te produkty również ze sobą łączyć i bardziej dopasowywać je do potrzeb naszej skóry.
Jak najbardziej. Tak, tak. Można łączyć ze sobą różne ampułki. Możemy zadziałać na przykład taką ampułką, e, i na nawilżenie, inną ampułką na jakieś niedoskonałości czy przebarwienia, albo fajnym sposobem jest łączenie również tych, e, płatków, gdzie, e, te nawilżające możemy nałożyć sobie na policzki, a na przykład, e, te złuszczające użyć do strefy T, która bardziej się nam błyszczy, kt-, gdzie mamy na przykład rozszerzone pory, więc tutaj możliwości tak naprawdę jest bardzo wiele i każdy może je dopasować indywidualnie do własnych potrzeb.
Mhm.
W skin layeringu wspaniale sprawdzają się również emulsje i tutaj mamy emulsję z aloesem, z kolagenem, e, którą również możemy nakładać warstwowo, a później domknąć ją na przykład jeszcze m-, takim cięższym kremem.
Mhm.
E, ta emulsja akurat będzie miała działanie i takie łagodzące, więc pokochają je wszystkie osoby, które mają, e, skórę skłonną do podrażnień, do zaczerwienień. Mamy tutaj, e, sok z liści aloesu, ale jest też kolagen, więc łączymy to działanie łagodzące z takim działaniem ujędrniającym.
Również niesamowicie przyjemna i taka właśnie delikatna konsystencja.
Tak. I leciutka.
Mhm. Koreanki wprowadziły do nas nie tylko pielęgnację, ale ogólnie holistyczne podejście do naszej skóry, żeby działać na nią nie tylko od zewnątrz, ale również od wewnątrz.
Tak, tak.
Ma na to po prostu wpływ niesamowicie dużo rzeczy.
Dokładnie tak i Koreanki nie tylko dbają, e, o siebie poprzez pielęgnację, która jest bardzo ważna, ale też poprzez właściwą dietę. E, w ich diecie nie brakuje, e, fermentów, e, kiszonek, Ja jestem fanką ogromną kombuczy. Wiemy, że też w tej diecie jest bardzo dużo ryb, kolagenu również, który dostarczamy z zewnątrz do naszego organizmu.
Czyli nie tylko w kosmetykach, ale również to samo bardzo często możemy pozyskać po prostu z produktów spożywczych.
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie tak, więc dieta jest bardzo ważna, taki zdrowy styl życia, zdrowe podejście i sen, sen, sen.
To dzisiaj już na tyle z trendów koreańskiej pielęgnacji. Ja nie wiem jak Ty, Klaudia, ale po prostu jestem niesamowicie ciekawa, co jeszcze świat koreański przyniesie nam tutaj do Polski.
Ja tak samo czekam na wszelkie nowe trendy, na kolejne nowości i mam nadzieję, że zainspirowałyśmy Was tym odcinkiem do tego, żeby trochę tej koreańskiej rutyny wprowadzić do swojej codzienności, nie tylko w pielęgnacji, ale też może w podejściu do życia. Zachęcamy Was do zostawiania pytań w komentarzach.
Oraz pozostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz kliknięciu dzwoneczka, ponieważ widzimy się tutaj w każdą pierwszą środę miesiąca.
Dziękujemy za dziś.
Do zobaczenia!